Właśnie zakończyliśmy kolejną edycję Masterclass Mocny Głos. To są grupowe warsztaty, warsztaty, na których dziesięcioro, maksymalnie dziesięcioro uczestników odkrywa możliwości swojego głosu właśnie w grupie. Czym różnią się te warsztaty od kursu online albo od pracy indywidualnej? Przede wszystkim tym, że tutaj właśnie na tych warsztatach macie możliwość poćwiczenia wystąpień publicznych przed żywymi uczestnikami, innymi uczestnikami tego warsztatu. Przede wszystkim tutaj na tych warsztatach możecie usłyszeć historie podobnych do Was osób, osób, które na co dzień mają swoje sukcesy, mają swoje mm, wspaniałe wystąpienia, a jednocześnie nikt o tym czasami nie wie, a toczą walkę, toczą walkę podobną do Waszej, ponieważ w trakcie tych wystąpień, w trakcie tych wypowiedzi publicznych te osoby czują bardzo duży poziom stresu. I na tych warsztatach grupowych, na masterclassie my uczymy się radzić sobie z emocjami, radzić sobie z tremą i ze stresem podczas wystąpień publicznych. W jaki sposób my pracujemy nad tym, żeby opanować tę nadwyżkę emocjonalną podczas tych wystąpień? Przede wszystkim na warsztatach grupowych my uczymy się technik oddechowych, które wspierają nas przed wyjściem na scenę, przed stanięciem przed publicznością. To są takie techniki, które pokazują Ci, w jaki sposób Ty możesz poprowadzić swój oddech, w jaki sposób Ty możesz ustawić swoje ciało i przede wszystkim swój mental, swój sposób myślenia w taki sposób, żeby Cię wspierało, w taki sposób, żeby Twój umysł dostawał informację, że jesteś bezpieczna, że jesteś spokojna, że wszystko jest w porządku. Co za tym idzie, w momencie, kiedy Ty wychodzisz przed publiczność i możesz powiedzieć swoją, to co masz do powiedzenia, swoją prawdę, Ty już czujesz się bardziej zrelaksowana, bardziej gotowa do tego, żeby występować i żeby powiedzieć to, co masz do powiedzenia. W momencie, kiedy Twoje ciało jest zrelaksowane, kiedy Twój oddech jest prawidłowo ustawiony, kiedy oddychasz używając przepony, kiedy Twoja postawa Twojego ciała jest ugruntowana, otwarta, Twój umysł ma przestrzeń do tego, żeby myśleć, żeby myśleć w taki sposób, który Cię wspiera i żeby budować Twoje myśli w słowa i zdania, które będą potem wyrażały Twoje myśli, Twoje wystąpienie. W trakcie procesu grupowego my także możemy sobie wzajemnie opowiedzieć pewne historie z przeszłości, które wpływają na to, że boicie się mówić.
Opowiadacie sobie wzajemnie historie, które spowodowały, że czujecie bardzo duży poziom lęku i stresu, a to paradoksalnie powoduje, że trochę z Was tej presji, tego stresu schodzi. Ciało puszcza jakby te napięcia i dzięki temu, że powiecie sobie wzajemnie o tych sytuacjach, które Was stresują i zobaczycie, że inni, fajni, ciekawi ludzie też tak mają podobnie, ten lęk i stres staje się mniejszy. On się uwalnia, on jakby się rozpuszcza. W warsztatach grupowych, w procesach grupowych jest ogromna moc, dlatego że my jednocześnie, że ćwiczymy wystąpienie publiczne, mamy jednocześnie możliwość skonfrontowania tego, co czujemy i tego, jak występujemy z innymi uczestnikami tego warsztatu. I to jest niezwykle wspierający proces. Zauważyłam, że po kilku spotkaniach moi klienci są znacznie bardziej zrelaksowani w momencie, kiedy mają powiedzieć coś z zaskoczenia tak zwanego, kiedy są wywołani do odpowiedzi, albo kiedy mają powiedzieć coś, co jest całkowicie dla nich zaskakujące, bo bardzo często jest tak, że my jeszcze jak cię mogę jesteśmy w stanie wypowiedzieć się na temat, do którego jesteśmy w stanie się wcześniej przygotować. Natomiast jeżeli jest taka sytuacja, że ktoś cię zaskoczy, wyciągnie cię jakby z twojej rzeczywistości takiej bezpiecznej, spokojnej i powie: słuchaj, opisz teraz po prostu swój ulubiony przepis, powiedz, jak na przykład ugotować y, najlepszą zupę czy najlepszą jajecznicę. Jeżeli ktoś cię wyciągnie i ty kompletnie się nie jesteś w stanie do tego przygotować i masz opowiedzieć na dowolny temat, bardzo często jest tak, że ludzie są niesamowicie nieadekwatnie zestresowani te, tą sytuacją i my właśnie takie rzeczy ćwiczymy na warsztatach grupowych. Nie jesteś w stanie przygotować się do czegoś takiego w momencie, kiedy pracujemy indywidualnie jeden na jeden. Nie jesteś w stanie również podczas uczenia się, korzystając z kursów online, przygotować się do tego procesu. Tylko i wyłącznie jesteś w stanie się do tego przygotować w trakcie tak zwanych warsztatów grupowych, w trakcie procesu grupowego. Dlatego ja właśnie stworzyłam masterclassę. Dlatego, że widziałam, że jest ogromna potrzeba u moich klientów, by poćwiczyć właśnie w małej grupie, w takiej grupie do dziesięciu osób, to wystąpienie publiczne. Bardzo dużo moich klientów ogromnie się stresuje w momencie, kiedy ma teraz na online w pracy coś powiedzieć, kiedy wszystkie prezentacje są prowadzone przez internet i kiedy macie włączyć tę kamerę, włączyć mikrofon i wystąpić przed kilkoma, kilkunastoma, kilkudziesięcioma osobami, czujecie ogromny poziom napięcia i stresu i właśnie to możecie sobie ćwiczyć na masterclassie Mocny Głos. Dlatego jeżeli czujesz, że właśnie to Cię stresuje, że najbardziej Cię stresuje to, że masz publicznie powiedzieć coś komuś albo nagrać komuś wiadomość głosową, że jest to dla Ciebie tak nieadekwatny poziom stresu, to właśnie zapraszam Cię na masterclassę, dlatego że tutaj w fantastycznych warunkach możesz właśnie to ćwiczyć. Spotykamy się w grupie, bardzo małej grupie, raz na dwa tygodnie, na dziewięćdziesiąt minut i w trakcie tych warsztatów na platformie Zoom możesz sobie pod moim czujnym okiem ćwiczyć swoje wystąpienia publiczne, ćwiczyć swój głos, ćwiczyć swoje mówienie i jednocześnie sprawdzić, jak się czujesz, kiedy inni na ciebie patrzą, kiedy inni cię słuchają, kiedy cała uwaga jest skupiona właśnie na tobie. To możesz sobie ćwiczyć na masterclassie, jeżeli czujesz, że to jest dla ciebie największe wyzwanie, jeżeli czujesz w tym momencie, że o nie, to jest przesada, tego już za dużo, tego to bym nie chciała, tego już bym nie chciał, to właśnie paradoksalnie wygląda to tak, że te warsztaty są właśnie dla ciebie, bo im bardziej cię stresują takie wystąpienia w momencie, kiedy inni patrzą, kiedy bardzo dużo osób cię słucha, osób, które cię nie znają, osób, które w jakiś sposób mogą się zaraz wypowiedzieć na twój temat, to jeżeli czujesz właśnie, że ten stres jest duży, to to są warsztaty dla ciebie. Także zapraszam cię. Kolejna masterklasa rusza już w kwietniu. Trzy osoby już się zapisały. Potrzebujemy jeszcze siedmiu osób do naszej masterclassy. Także zapraszam Cię bardzo serdecznie. Pierwsze warsztaty grupowe ruszają dziesiątego lub jedenastego kwietnia, nie pamiętam dokładnie. Także zapraszam Cię serdecznie. Oprócz tego masz dostęp do dwóch moich kursów, Moc Twojego Głosu, kursu online z emisji głosu oraz do kursu Twój głos to złoto, kursu, który pokazuje Ci, w jaki sposób opanować emocje, jak sobie poradzić z tremą i ze stresem podczas wystąpień publicznych. Możesz również skorzystać z pakietu premium, masterclassy premium, gdzie oprócz czterech grupowych, dziewięćdziesięciominutowych coachingów i mentoringów głosu w grupie, będziesz również mógł spotkać się ze mną trzy razy na indywidualny coaching głosu, już tak jeden na jeden, gdzie też będziemy mogli popracować nad Twoim głosem, nad mocą Twojego głosu, nad aspektami psychologicznymi, coachingowymi, które Cię w jakiś sposób na dzień dzisiejszy blokują przed wyrażaniem się głosem. Także jeżeli czujesz, że taka grupowa forma pracy jest dla Ciebie, zapraszam Cię na kolejną masterclassę.
Wszystkie informacje o tych warsztatach, o tym szkoleniu znajdziesz pod tym filmem. Zapraszam Cię serdecznie i życzę Ci wspaniałego dnia.